Olivier Bearman to nieoczekiwany debiutant weekendu w Arabii Saudyjskiej. W oczach wielu kibiców spisał się świetnie, chociaż z drugiej strony należy mieć na uwadze fakt, że w ostatnim czasie w F1 przewijali się tacy kierowcy jak Nyck de Vries czy Liam Lawson, którzy również bardzo dobrze prezentowali się w swoich pierwszych wyścigach. Czy bańka hype'u, która powstała wokół Bearmana, jest na pewno słuszna? I czy jego występ aby na pewno był taki dobry? W tym materiale, jak sama nazwa wskazuje, dokładnie przeanalizujemy występ młodego Brytyjczyka w barwach Ferrari. Zapraszam! Na sam początek, aby lepiej to wszystko zrozumieć, przeanalizujemy na szybko, gdzie ścigał się wcześniej Bearman. Jak to się stało, że jest on obecnie w Akademii Ferrari. Przejdźmy od razu do startu w Formule 4, bo tutaj Oli pokazał się naprawdę świetnym kierowcą. Jednocześnie startował w dwóch seriach, włoskiej i niemieckiej F4. Obie z tych klasyfikacji udało mu się wygrać. Na niemieckich torach zdobył 6 zwycięstw, a z kolei we Włoszech 11. Oczywistym było, że tak duży sukces nie obił się bez echa w świecie motorsportu. Z racji na swoje wyniki od razu przeskoczył serię Freka i trafił do Formuły 3. Już w debiutanckim sezonie zdobył trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej. A już po roku w Formule 3 momentalnie przeskoczył do F2. Ubiegły sezon był jego pierwszym na tym szczeblu i zaprezentował się tam naprawdę dobrze. Szczególnie zwrócił uwagę jego fenomenalny występ w Baku. Właśnie w ten weekend skompletował hat-trick, triumfując w każdej punktowanej sesji. Debiutancki sezon w F2 zakończył na szóstym miejscu. W 2023 wziął udział w treningu poprzedzającym Grand Prix Meksyku za kierownicą Haasa. Zajął w nim 15. miejsce, pokazując się jako najlepszy z ówczesnych debiutantów. Tym bolidem zdarzyło mu się jeździć także w Abu Dhabi, zarówno w pierwszym treningu, jak i podczas posezonowych testów. Pierwszy weekend sezonu w Bahrajnie był dla zawodnika Premy totalną katastrofą. 15 i 16 miejsce to zdecydowanie za mało jak na zawodnika tej klasy. Podczas czwartkowych kwalifikacji w F2 udało mu się wykręcić czas dający pole position. Mowa tutaj już oczywiście o Arabii Saudyjskiej. Ostatecznie jednak nie wykorzystał tego świetnego wyniku. Wszystko to zaczęło się właśnie w środę, podczas której Carlos Sainz ominął wszelkie aktywności i skupił się na odpoczynku. Już wtedy było wiadomo, że coś jest nie tak. Problemy zdrowotne nasiliły się podczas sesji treningowych i Carlos zaznaczył, że był to jego najtrudniejszy dzień w Formule 1. W piątek, przed trzecią sesją treningową otrzymaliśmy potwierdzenie o debiucie Bearmana za kierownicą samochodu Ferrari. Debiutu w bardzo mocnym bolidzie, najprawdopodobniej drugim najlepszym po Red Bullu. Oczekiwania wobec takiego kierowcy nie powinny być wygórowane. Wchodzi z marszu, praktycznie z dnia na dzień, do auta, którym nigdy nie jeździł. Co prawda, jak wcześniej wspominałem, miał już okazję jeździć zeszłorocznym bolidem Haasa, ale w tegorocznych autach mimo to pojawiło się trochę zmian. Przejdźmy już do trzeciego treningu. W nim Brytyjczyk przejechał zaledwie 22 okrążenia, ponieważ sesja została przerwana przez wypadek Guan Yu Zhou. Myślę, że nie ma się zbytnio co rozwodzić nad tym treningiem. Dodam jeszcze, że zajął 10. miejsce ze stratą 0,7 do Leclerca.
Przechodząc do kwalifikacji. W Q1 wykonał solidną próbę zapewniającą pewną gwarancję awansu do Q2 na 9. miejscu. W drugiej części czasówki uplasował się na 11. miejscu ze stratą 36 tysięcznych do 10. Lewisa Hamiltona. W wywiadach po sesji debiutant mówił wprost, że mogło być lepiej, ale i tak uważa, że był to dobry dzień. Z jego kolejnych wypowiedzi wynika także, że jego realnym celem w sobotnim wyścigu jest po prostu doprowadzenie samochodu do mety. Dodał także, że miło byłoby zdobyć punkty. Zanim przejdziemy do wyścigu, należy wspomnieć o tym, że tor Jeddah jest bardzo specyficzny. Jest to obecnie najszybszy uliczny tor świata. Niewielka odległość od barier, gigantyczne przeciążenia to coś, do czego trzeba się przyzwyczaić. Delikatnym ułatwieniem może być niskie zużycie opon, którym nie trzeba się przesadnie przejmować. Pomijając ten fakt, tor jest chyba jednym z najgorszych do debiutów w Formule 1. Przejdźmy do wyścigu. Na start większość stawki wybrała opony pośrednie. Bearman zdecydował się jednak na miękkie. Różnica między tymi mieszankami okazała się naprawdę niewielka, bo i tak w normalnych warunkach wszyscy jechaliby na jeden pit stop. Start sam w sobie w wykonaniu Bearmana był słaby. Na prostej wysunął się przed niego Alex Albon. Kierowca Williamsa musiał jednak uważać na wciskającego się od wewnętrznej Magnussena, którego lekko podbiło na tarce w pierwszym zakręcie. Bearman pojechał bardzo zachowawczo, trzymając jak największy odstęp od innych samochodów, stąd ścięcie drugiego zakrętu. Następnie mocna kontra w trójce i momentalnie blisko niego znalazł się Magnussen. Zakręt czwarty to zblokowanie koła i po raz kolejny wyjazd poza tor i próba unikania kontaktu. Następne zakręty to walka z poszukiwaniem przyczepności. W drugiej części okrążenia zbliża się do Yukiego Tsunody i dochodzi do dwóch nieudanych prób wyprzedzania. W ostatnim zakręcie wlatuje bardzo mocna kontra, która odbija się na prędkości pod koniec prostej. Tsunoda zbliża się do Strolla i zrównuje się z nim. A Bearman próbuje wciskać się na trzeciego, jednak Stroll agresywnym i niebezpiecznym ruchem zamyka mu drogę. Brytyjczyk bardzo przytomnie nie próbuje na siłę wciskać się w tą niewielką lukę. Dojazd do pierwszego zakrętu i odważna próba ataku w wykonaniu Brytyjczyka, zresztą bardzo bliska kontaktu. Dalej mamy kilka spokojnych okrążeń. Aż do wypadku Lance'a Strolla, który dzieje się praktycznie na oczach kierowcy Ferrari. Wywołuje to safety cara, które okazuje się punktem zwrotnym tego wyścigu. Większość stawki zjeżdża do boksu i tak samo robi Bearman. Dzięki temu znajduje się na najlepszej możliwej strategii. Po restarcie momentalnie bierze się za Tsunodę, wykonuje udany manewr w zakręcie numer 1. Na 16 okrążeniu Bearman wykorzystuje przewagę prędkości i wyprzedza Guan Yu Zhou. Na 21 okrążeniu Bearman ponownie bardzo dobrze się ustawia i wyprzedza Nico Hülkenberga. Kolejne 16 okrążeń to konsekwentne budowanie przewagi nad kierowcami z tyłu i trzymanie się około 5-6 sekund za George'em Russellem. Na 37 okrążeniu do boksu zjeżdża Hamilton, a kółko później Piastri. Po pit stopach Norris wyjeżdża 6 sekund za Bearmanem, a Hamilton jest około sekundę za Norrisem. W końcówce tempo Bearmana było naprawdę dobre, nie tylko utrzymał przewagę nad Norrisem, ale i zaczął doganiać George'a Russella.
Ostatecznie przekracza linię mety na 7. miejscu, zdobywając przy tym 6 punktów. Naprawdę dobry debiut, trzeba to oddać. Było sporo nerwów, szczególnie na początku wyścigu. W końcówce tempo pozwoliło się bronić przed Norrisem i Hamiltonem. No i sama strategia była optymalna, dzięki czemu mógł uplasować się przed dwoma rodakami. Co by nie mówić, to jego pierwszy wyścig. Udało mu się zyskać 4 pozycje względem kwalifikacji, pokonać dwóch Brytyjczyków, no i przede wszystkim nie popełnić jakiegoś drastycznego błędu. Tytuł Driver of the Day jak najbardziej zasłużony. Zapewne na tym kończy się tegoroczna przygoda Bearmana z bolidem Ferrari. Wszystko wskazuje na to, że Carlos Sainz ma już wrócić na Grand Prix Australii. W tym sezonie zobaczymy jeszcze Brytyjczyka kilkukrotnie w trakcie treningów w barwach Haasa. Najbliższa taka sytuacja będzie miała miejsce chociażby w Barcelonie. Tym bardzo udanym debiutem Oli buduje sobie fundamenty pod przyszłoroczny kontrakt. Pozytywnie wypowiada się o nim Ayao Komatsu, co naturalnie może wiązać go z Haasem. Jeśli nie Haas, to pozostaje jeszcze Williams, czy może nawet Aston Martin. Na pewno opcji jest dużo. Musimy jeszcze poczekać na to, co wydarzy się w tym sezonie, jak pójdzie mu w F2 i jak ułoży się rynek transferowy. Ja dziękuję bardzo za obejrzenie, chętnie przeczytam Wasze opinie na temat tego eksperymentalnego formatu, co mogę poprawić, co Wam się podoba, co Wam się nie podoba i czy chcielibyście zwyczajnie w świecie więcej takich filmów. Ja jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję, do usłyszenia.